Doda właśnie zdetonowała bombę wodorową w samym środku świątecznej obłudy i rzuciła wyzwanie całemu celebryckiemu światu. Zdjęcie w łóżku z ojcem? Tak, dobrze widzicie. Królowa popu pluje na konwenanse, pali mosty sztuczności i krzyczy prosto w twarz influencerskiej mafii. Dość tego cyrku. Internet zamarł, a potem eksplodował, czy to szczyt autentyczności, czy może przekroczenie granic intymności, które nigdy nie powinny zostać przekroczone? Kiedy wydawało się, że tegoroczne święta Bożego Narodzenia w mediach społecznościowych utoną w morzu plastiku, sztucznych uśmiechów, wypożyczonych kreacji i choinek, które kosztują więcej niż samochód przeciętnego Polaka, Doda postanowiła wjechać w ten idealny świat siłą tarana. Wystarczyło jedno zdjęcie. Jedno, szokujące, surowe, a zarazem brutalnie prawdziwe ujęcie, by zmasakrować starania setek gwiazdeczek, które od tygodni planowały swoje spontaniczne sesje pod jemiołą. Dorota Rabczewska, skandalistka numer 1, pojechała do rodzinnego Ciechanowa i zamiast relacji z czerwonego dywanu, zafundowała fanom widok, który wielu wprawił w osłupienie. Doda i jej ojciec, Paweł Rabczewski, leżący razem w łóżku, pod kołdrą, w wełnianych czapkach naciągniętych na uszy. To nie jest żart, to jest manifest. Podczas gdy inni celebryci prężą się na Malediwach, udając, że wypatrują pierwszej gwiazdki z drinkiem w dłoni, albo duszą się w gorsetach przy stołach zastawionych cateringiem, Doda mówi: sprawdzam. 25 grudnia na jej profilu pojawił się kadr, który jest antytezą wszystkiego, co Instagram próbuje nam wcisnąć. Widzimy tam gwiazdę estrady bez makijażu, z tacą jedzenia w pościeli, a obok niej jej ojca legendę, siłacza, a teraz po prostu tatę, który z pilotem w ręku i czapką na głowie ma gdzieś cały ten blichtr. To zdjęcie to policzek wymierzony fancy światu. To krzyk buntu przeciwko presji bycia idealnym. A mnie męczą te fancy strojki i stroje, grzmi Doda w opisie, a jej słowa są jak ostre cięcia skalpela, które obnażają pustkę współczesnego showbiznesu. Doda nie bierze jeńców. Wprost pisze, że szkoda jej drzew na wielkie choinki, uderzając konsumpcjonizm, który pożera święta. Ale to, co najbardziej szokuje, to intymność tego kadru. Córka i ojciec w jednym łóżku? Dla purytanów to powód do zgorszenia, dla fanów dowód na niezwykłą, nierozerwalną więź, jaka łączy klan Rabczewskich. Jak mam być szczera, to my najbardziej lubimy tak, razem i bez spajni, wyznaje artystka. To bez spajni jest kluczem. W świecie, gdzie każdy walczy o lajki, Doda pokazuje, że największym luksusem jest święty spokój, wełniana czapka i obecność bliskiej osoby, z którą można po prostu pomilczeć przed telewizorem.
To jest ta gwiazdka z nieba, której nie kupisz w żadnym butiku. Szczegół z czapkami, który na pierwszy rzut oka może wydawać się dziwaczny, a wręcz groteskowy, kto chodzi w czapce po domu, Doda tłumaczy genetyką i przyzwyczajeniem. I tak, chodzę w domu w czapce, mam to po tacie. To zdanie i jednocześnie bawi, pokazując, że nawet największa diwa ma swoje domowe dziwactwa, które czynią ją ludzką. Dwa psy wylegujące się na pościeli dopełniają obrazu tego chaosu kontrolowanego, w którym panuje miłość, a nie zasady protokołu. To zdjęcie podzieliło Polskę. Jedni są zachwyceni tą bezkompromisową szczerością i odwagą pokazania prawdziwego życia bez filtrów. Drudzy są zniesmaczeni, twierdząc, że pewne rzeczy powinny zostać za drzwiami sypialni. Ale Doda ma to gdzieś. Ona wie, że w tym wyścigu szczurów, w tej paradzie próżności, wygrywa ten, kto nie boi się być sobą, nawet jeśli oznacza to leżenie w łóżku z ojcem i jedzenie resztek ze świątecznego stołu w czapce narciarskiej. To jest ten skandal, na który wszyscy czekaliśmy, skandal normalności w nienormalnym świecie. Doda znowu to zrobiła. Znowu wszystkich przechytrzyła. Znowu jest na ustach wszystkich, nie pokazując dekoltu, a pokazując prawdę. Czy inne gwiazdy pójdą jej śladem? Wątpliwe. Do takiej odwagi trzeba mieć jaja, a te w polskim showbiznesie ma chyba tylko ona i jej ojciec Paweł. To jest koniec ustawionych zdjęć. To jest początek ery Bini w łóżku. Szachmat, celebryci.